To jest najlepsza mapa do farmienia expa w Fortnite, ale 99% osób robi ją źle. Wystarczy jedno ustawienie, żeby exp leciał kilka razy szybciej i za chwilę pokażę dokładnie co i jak. Dobra, więc wpiszcie ten kod, wejdźcie na tą mapę i od razu ustawcie grę na prywatną. Dobra, jak już będziecie w gierce, to podejdźcie do tego przycisku, przytrzymajcie E i przejdźcie dalej, tutaj do tej szafki i przy tej szafce użyjcie jakiejkolwiek emotki. O, i przejdźcie tutaj i wpiszcie ten kod, czyli 349. Dobra, jak będziecie tutaj, to musicie zebrać wszystkie te cyferki od 1 do 6. Dobra, jak już to zbierzecie, to powinniście być w takim pomieszczeniu, gdzie możecie normalnie zbierać expa i będziecie za niego dostawali bardzo dużo ilość. A teraz, aby przejść do następnego pomieszczenia, musicie kliknąć tutaj E. I tutaj na awku możecie sobie na spokojnie zbierać expa. A jak Ci się spodobał taki format filmów, to daj lajka i suba.